Znajdujemy się przy zbiorniku wyrównawczym poniżej zapory w Nidzicy i ciekawostka. Mamy tutaj wygrodzenie, które ma uniemożliwić zapewne zwierzętom dotarcie do zbiornika wodnego albo w drugą stronę wyjście od strony zbiornika na jezdnię. Tyle tylko, że ta bariera jest jednostronna. Po tej stronie drogi takowej bariery nie ma, więc wszystkie zwierzęta, które idą od strony lasu, przechodzą przez drogę po zejściu z krawężnika. Jeżeli im się uda przejść i przeżyć, dochodzą do tej oto siatki. Nie wiem, czemu ona ma tak do końca służyć. I tak jak oto ta ropucha, przy tej siatce się zatrzymują i w tej chwili, ażeby wrócić do lasu, ponownie muszą przejść przez drogę, pokonać ten krawężnik, który się tutaj znajduje, by ukryć się w lesie. Ale zanim to nastąpi, muszą zaryzykować przejść przez jezdnię. To się kończy dla zwierząt bardzo często tragicznie. Ta ropucha jest prześliczna. Przede wszystkim jest niesamowicie duża. A tutaj znajduje się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.